Po ostatnich boosterkach od ekipy z filmu sto dni do matury miałem ogromny niedosyt i dlatego zakupiłem kolejne boosterki, tym razem zawierające specjalne promki, które można było dostać tylko w Heliosie. Otwórzmy i zobaczmy, co uda nam się trafić. W pierwszym mamy piękną kartę promo z przyjaciółmi naszego głównego bohatera, Kapsla. Teraz trzeba trafić tylko drugą promeczkę, która jest dostępna w tych boosterkach. Sprawdźmy, co jest w drugim boosterku. Niestety, powtórka. Trzeba próbować do skutku. Mamy wystarczająco boosterków. Co będzie w trzecim? Kurde, kolejny raz powtórka, już kolejna. Mam nadzieję, że tutaj uda się trafić tą drugą promkę i tak, jest! Mamy to! Piękna karta promocyjna z bohaterami z ekipy łobuzów? Hm. Tak prezentują się obie te karcioszki. Co ciekawe, mają inny typ holo. A że zostały mi dwa boosterki, to napiszcie komentarz, jak podobał wam się film sto dni do matury, a ja wybiorę jeden komentarz na TikToku i YouTubie, który dostanie ode mnie jednego boosterka. Tylko pamiętajcie, by obserwować ten profil.